Znajdujemy się w salonie na parterze, którego powierzchnia to 36 m2, to jest około 6 na 6 metra. W salonie znajduje się duże okno od strony południowej, od strony ogrodu, powierzchni 11 m2. W salonie w standardzie oferujemy schody drewniane na piętro. Obok salonu znajduje się pokój, który w tym przypadku został na życzenie nabywców połączony z salonem i gdzie będzie znajdowała się kuchnia. Kuchnia ta ma szerokość 2,5 metra i okno, które dodatkowo doświetla salon. W standardowym projekcie w tym miejscu znajduje się pokój, który można zaaranżować na garderobę, biuro, gabinet, spiżarnię, tego typu pomieszczenia. Obok znajduje się pomieszczenie techniczne, serce techniczne domu, gdzie mamy pompę ciepła, rekuperator, bufor, zasobnik, rozdzielacz ogrzewania podłogowego, licznik wody i tablicę elektryczną. Pomieszczenie to wykończamy na gotowo, aby potem na etapie prac wykończeniowych nie trzeba było demontować tych wszystkich sprzętów. Na parterze znajduje się również łazienka, w której jest miejsce na prysznic, WC i umywalkę. Projekt jest bardzo starannie przemyślany na bazie naszych wieloletnich doświadczeń i kilkuset wybudowanych domów.